Ler é divertido. Lá, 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 lá. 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 Lá, lá, lá. Pim, o coelhinho não tinha medo do pequeno dinossauro que queria comê-lo. Pelo contrário, ele estava curioso para saber como aquele dinossauro tinha chegado ali. Oi, dinossauro, eu posso te fazer uma pergunta? Perguntou o coelho. E o dinossauro olhou para ele estranhamente enquanto assentiu com a cabeça. Como você chegou aqui?
Eu não sei, eu não me lembro.
Respondeu o dinossauro enquanto pensava. Tatty, que tal nós irmos para a piscina? Oh, Tatty! Ah! Misifu, o que foi? Vamos nadar? Não. Obrigada, Misifu. Prefiro continuar lendo esse livro que é super interessante. Sobre o que é? É sobre um dinossauro que viaja no tempo e encontra um coelho que quer ajudá-lo. Não entendo como você pode gostar tanto de ler, Tatty. Porque é super divertido, Misifu. Agora estou super intrigada com o que vai acontecer. Será que o dinossauro vai para casa? Será que ele vai comer o pobre coelho? Ou eles vão se tornar amigos? Não sei, Tatty. Não sei. Misifu, você sabe o que é um livro? Claro que eu sei. Um livro é composto de muitas páginas, com muitas palavras escritas nele. Não, Misifu. Um livro é um tesouro. Um tesouro? Aham. Sim, sim, meu querido amigo. Um livro pode fazer você rir, fazer você chorar, fazer você se apaixonar. Um livro pode fazer você sonhar. Faz você viver milhares de aventuras, Misifu. Os livros são mágicos. Você deveria ler alguns. E então você entenderia. Ah, mas que livro você acha que eu iria gostar? Existem muitos estilos diferentes. Mas eu sei. Ah! Uau, Tatty! Quantos livros! Você já leu todos? Sim, e eu adorei. Olhe para este, é engraçado. <laughs> Nele você pode encontrar muitas histórias engraçadas ou piadas. Oh! <laughs> Que divertido! Que outros estilos de livros existem? <laughs> Sobre o amor. Esse não me interessa. Existem livros de mistério? Claro que sim! Aventuras onde você não sabe o que vai acontecer. Onde um detetive está cercado por perigos e mistérios que ele deve resolver. Oh! Acho que eu vou gostar desse livro. E isso, Misifu, você vai gostar. Além disso, eu sou muito bom em resolver mistérios.
Oh, que estranho! Para onde foi o sol? Ah, Tatty, eu estou assustado. E eu também, Misifu. Lili? Existem também livros de terror. É melhor eu não ler esse estilo de livro, porque se eu ler, eu não vou dormir à noite. <laughs> Olá, pessoal! Muito obrigado, Tatty, por deixar o livro do Leonardo da Vinci. Eu amei! <laughs> Davi o quê? É um aventureiro? Leonardo da Vinci foi um pintor, escultor e inventor italiano que fez muitas obras importantes, como a Mona Lisa. É uma biografia onde você pode ler sobre a vida de diferentes pessoas, como, por exemplo, Salvador Dali, um pintor de bigodes grandes que fez grandes pinturas muito curiosas. Que interessante! Não é? Ler é super interessante! Vou começar a ler a partir de hoje! Que grande ideia! <laughs> Até amanhã!
Até amanhã!
Até amanhã! Misifu, agora é hora de dormir! Misifu, hora de dormir! Me deixa ler um pouco mais, por favor. Hã?
Hu! Wołałeś mnie, Drakulo? Tak, mój drogi przyjacielu Franki. Musisz zanieść ten list do małej czarodziejki Tatty, aby mi pomogła z moim przyjęciem Halloween. Nie będzie się ciebie bała, Drakulo? Oczywiście, że nie. Przecież to czarodziejka. Pamiętasz? O, mój mały zwierzaczku, chodź tu. <laughs> Ale na razie nie mów jej, kim jestem, dobrze? Zrobimy jej niespodziankę. Nie na co dzień spotyka się jedynego w swoim rodzaju hrabiego Drakulę. Dobrze. Franki, przekaż jej zaproszenie, proszę. A dlaczego nie przekażesz jej sam? Mogłaby wcześniej poznać hrabiego Drakulę. Ile razy mam ci powtarzać, drogi przyjacielu? Nie mogę wystawiać się na słońce. O, tak, to prawda. <laughs> Zapomniałem. Dobrze, zaniosę jej zaproszenie.
Miau, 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 miau. Miau, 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 miau.
Ojej, ale chrapie! Bardzo mnie rozprasza.
Miau, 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 miau.
Huh?
Miau, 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 miau.
Misifu! Misifu!
Miau!
<laughs>
Huh? Huh? Tatty, bardzo mnie przestraszyłaś.
Zostawię to w kuchni.
Teraz ja ją przestraszę. Nie, na pewno mnie tu zobaczy. To też nie jest za dobra kryjówka. O, tutaj tak. <laughs> Kto to może być? To na pewno Tatty. Chce mi zrobić kolejny żart.
Cześć.
Bardzo śmieszne, Tatty, ale już mnie więcej nie przestraszysz.
Z kim rozmawiasz, Misifu?
Huh? Tatty? Jeśli ty jesteś tu, to kto to?
Jestem Franki. Przynoszę ci zaproszenie na przyjęcie z okazji Halloween. Bardzo dziękuję. Dobrze, muszę już iść. Do zobaczenia wkrótce. Cześć! Cześć!
Ale dziwny ten Franki. Tatty, otwórzmy to zaproszenie. Ojej! Chodźmy na przyjęcie z okazji Halloween! Ale czyj jest ten zamek?
Przekonajmy się!
Miau! Co to było?
Spokojnie, Misifu. To tylko drzwi. A poza tym pamiętaj, że mamy Halloween.
<laughs>
Rozejrzyjmy się.
Ale jest wielki i taki smutny.
O, Misifu, zajrzyjmy za te drzwi. Na pewno ktoś tam jest.
Wow, jaki tu jest bałagan!
A może udekorowali go w ten sposób na przyjęcie? Misifu, słyszałeś to?
Tak, ale nie chcę się przekonać, co to jest.
Misifu, myślę, że dochodzi z kuchni. Chodźmy! Spójrz, to kuchnia. Wejdźmy!
Spójrz, Tatty, są tu kociołki takie jak twoje. Na pewno mieszkają tu czarownice.
Poszukajmy ich gdzie indziej. Tutaj nikogo nie ma. Misifu, wydaje mi się, że nie mieszka tu żadna czarodziejka.
A więc kto tu mieszka?
Nie wiem, ale zajrzyjmy do piwnicy. To jedyne miejsce, w którym jeszcze nie byliśmy.
Ale po co? Chcę wracać do domku.
Chodźmy, Misifu. Musimy się dowiedzieć, kto tu mieszka i dlaczego nas zaprosił.
Tatty, te schody się nie kończą. Są takie długie.
To prawda, Misifu. Rzeczywiście są trochę długie.
Kiedy dojdziemy do końca?
Nie wiem, Misifu, ale chodźmy dalej, a na pewno wkrótce dojdziemy.
Uff, Tatty, całe szczęście, jesteśmy. Już mi się kręciło w głowie od tych schodów.
Spójrz, Misifu, tam są drzwi od piwnicy.
Tatty, możesz przestać mówić w ten sposób? Boję się.
<laughs>
Jeszcze więcej schodów? Tatty, boję się.
Ojojoj. A!
Miau!
Misifu, to jest chyba ten słynny hrabia Dracula.
Spójrz na niego, jakie ma wielkie kły.
Boję się. Co robimy, Misifu?
Spokojnie, Tatty, mam pomysł.
Co robisz, Misifu?
Widzisz? Problem rozwiązany.
Co? A! A!
Miau!
A!
Uciekaj, Tatty, uciekaj!
Boję się!
Co teraz zrobimy, Misifu?
Już wiem, Tatty! O masz! Zły wampirze! Nie ugryziesz nas!
Chodź, malutki. Ale co zrobiliście Drakuli?
Baliśmy się, że nas ugryzie.
Dracula? Ale on nikogo nie gryzie. On je tylko arbuzy. Biedactwo, przepraszamy cię. A! Franki, boję się. Spokojnie, Drakulo. Po prostu się wystraszyli. A, myśleliście, że was ugryzę. Tak, ponieważ nas goniłeś. Nic się nie stało. Wszyscy tak myślą. Dlatego wysłałem ci zaproszenie, abyś mi pomogła z moim przyjęciem Halloween. Chcę nawiązać przyjaźnie. Oczywiście, że ci pomożemy. I dodatkowo zabierzemy wszystkich naszych przyjaciół, abyś mógł ich poznać. Świetnie. Tres, tris, tras. Na girlandy nadszedł czas. Tres, tris, tras. I tutaj kilka małych dyń. I kilka duszków tam. I na koniec niech zabrzmi muzyka. Świetnie! Teraz tylko pozostaje otworzyć portal, aby goście mogli przybyć. Tres, tris, tras.
Wygląda na to, że przybywa pierwszy gość. Kto to?
Drakulo, to jest mumia, nasz przyjaciel, który pochodzi z piramid w Egipcie. Bardzo miło mi cię poznać, mumio. Ciebie również, Drakulo. Bardzo podoba mi się twój zamek.
Haha, spójrz, Drakulo! Pan Monin ubrał się jak ty.
Cześć, przyjaciele! Drakulo! Jestem twoim wielkim fanem. Miło mi cię poznać. Ale miło, mam fana. Drakulo, to jest moja siostra Lili. Lili, to jest... Jupi! Dracula i jego zamek. Podoba mi się. O, ale urocza. A to jest ogr. Cześć, przyjaciele. Tatty, masz tak wielu przyjaciół. Teraz są też twoimi przyjaciółmi. Witam wszystkich, ale jestem szczęśliwy. Bardzo dziękuję, Tatty. A może zamienię wszystkich w nietoperze i sobie polatamy?
Juhu! Drakulo, w końcu masz przyjaciół. <laughs> Bardzo się cieszę, mój przyjacielu. To jest najlepsze przyjęcie z okazji Halloween w moim życiu.